Cześć, witam Was w kanale TRIGAR. W tym filmie zaprezentuję Wam zegarek z serii Garmin Venu 2 Plus. Jest to pierwszy model w ofercie amerykańskiego producenta, za pośrednictwem którego możecie prowadzić rozmowy. Zegarek jest dostępny w trzech wersjach kolorystycznych oraz w jednym rozmiarze koperty. Zaczynajmy. Unboxing tradycyjnie już będzie bardzo krótki, bowiem w kartoniku oprócz instrukcji obsługi znajdziemy jedynie kabel do zasilania oraz transferu danych. Venu 2 Plus posiada ekran dotykowy typu AMOLED o rozdzielczości 416 na 416 pikseli. Metalowe elementy w tym zegarku zostały wykonane ze stali nierdzewnej. Oprócz wersji czarnej z niebiesko-szarą ramką posiadamy w ofercie także wariant kremowy ze złotymi akcentami oraz model szary z srebrnymi dodatkami. Nowy Venu 2 Plus posiada nieco mniejszą średnicę koperty w zestawieniu z serią Venu 2, natomiast inżynierom od Garmina udało się zachować tę samą średnicę ekranu, czyli 1,3 cala. Zobaczmy zatem, jak to wygląda w praktyce. Po prawej stronie mam model Garmin Venu 2, z lewej strony Venu 2 Plus. Gołym okiem widać, że model Venu 2 posiada nieco szerszą ramkę. Spójrzmy teraz na lewą krawędź obydwu zegarków. W modelu Venu 2 Plus pojawia się głośnik oraz mikrofon. Z kolei na prawej krawędzi umieszczony został dodatkowy przycisk. Seria Venu 2 posiada tylko dwa przyciski. Z tyłu znajdziemy gniazdo ładowania. W modelu Venu 2 Plus zostało ono przeniesione do dolnej części oraz optyczny czujnik pomiaru tętna czwartej generacji. Tylna część zegarka Venu 2 Plus została zamocowana za pomocą czterech śrubek oraz została wykonana ze stali nierdzewnej. W przypadku modelu Venu 2 pokrywa jest wykonana z tworzywa. W Venu 2 Plus użyto nieco węższe paski o szerokości 20 mm. Paski te posiadają system mocowania Quick Release, który w dosłownie kilka sekund pozwala zmienić styl Twojego zegarka. Pełną ofertę oryginalnych pasków Garmin znajdziecie na trigar.pl. A tak oto wygląda zestawienie Venu 2 Plus po prawej stronie z modelem Venu 2S po lewej. Venu 2S posiada średnicę wyświetlacza 1,1 cala, natomiast Venu 2 Plus, tak jak już mówiliśmy wcześniej, 1,3 cala. Całkowitą nowość w serii zegarków Venu 2 Plus stanowi wbudowany głośnik oraz mikrofon, który po połączeniu ze zgodnym smartfonem pozwala wybierać numer bezpośrednio z poziomu klawiatury na zegarku i rozpocząć połączenie. W praktyce wygląda to właśnie tak.
Witamy w firmie TRIGAR. Prosimy czekać na połączenie z konsultantem.
W trakcie rozmowy za pomocą ekranu dotykowego możemy sterować regulacją głośności.
Aktualnie wszyscy konsultanci są zajęci. Prosimy czekać na połączenie.
Poza możliwością wprowadzania numerów za pomocą klawiatury mamy też dostęp do książki telefonicznej, w której możemy zapisać ulubione numery. Robimy to za pomocą aplikacji Garmin Connect.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty. Prosimy spróbować później.
Kolejną nowością, jaką znajdziemy w Venu 2 Plus, jest asystent głosowy. Zegarek współpracuje z Apple Siri, asystentem Google'a oraz Bixby. Wystarczy przytrzymać prawy środkowy przycisk, a następnie wypowiedzieć komendę. Wybieranie komend w języku polskim uzależnione jest od rodzaju asystenta, z jakiego korzystamy.
What the weather is today in Poznań?
It's currently cloudy and 3 degrees in Poznan. Expect snow starting in the evening. Temperatures will be fairly consistent, averaging about 2 degrees.
Wraz z dodaniem głośnika w ustawieniach systemowych zegarka pojawiła się zakładka dźwięki, w której za pomocą jednego przycisku, a dokładniej suwaka, możemy wyciszyć cały zegarek. Można też dostosowywać głośność poszczególnych opcji typu muzyka, system, powiadomienia czy też dźwięki związane z alarmem. Nowość stanowi też opcja włączenia dźwięków dla przycisków, co w praktyce wygląda tak. A taki oto przyjemny dźwięk został dołożony do funkcji budzika. Venu 2 Plus posiada funkcję bezprzewodowego odtwarzania muzyki. Źródłem muzyki mogą być własne utwory lub utwory z aplikacji Deezer czy też Spotify. W pamięci zegarka zmieści się do 650 utworów. Muzykę możemy odsłuchiwać za pomocą zgodnych słuchawek Bluetooth lub za pomocą wbudowanego głośnika. Zobaczcie i posłuchajcie sami, jak to wygląda w praktyce. Venu 2 Plus, podobnie jak model bez plusa w nazwie, posiada funkcję wzywania pomocy oraz wykrywania wypadków. Możemy skorzystać z opcji wysłania wiadomości tekstowej, jednak należy pamiętać, że zawsze zegarek musi być połączony z telefonem. Nowością w Venu 2 Plus stanowi też wzywanie pomocy poprzez szybkie wybranie telefonu kontaktowego do osoby, która była zdefiniowana w naszych kontaktach alarmowych. Nowy smartwatch od Garmina posiada wsparcie dla ponad 25 rodzajów aktywności. Poza bieganiem czy kolarstwem znajdziemy tu aktywność typu HIIT, a także ćwiczenia z animacjami. Dzięki temu na ekranie zegarka możemy podejrzeć, jak prawidłowo wykonywać dane ćwiczenie. Garmin Venu 2 Plus to zegarek, który sprawdzi się zarówno w trakcie ćwiczeń w pomieszczeniu, ale także w przypadku wielu rodzajów treningów na świeżym powietrzu. W związku z tym, że często pytacie nas o ilość wyświetlanych parametrów w trakcie treningu na jednym ekranie, zajrzyjmy jeszcze na chwilę do ustawień aktywności bieganie. Tu możemy przejść do ekranów danych i widzimy, że Venu 2 Plus może wyświetlić łącznie 3 ekrany z danymi oraz osobny ekran ze wskaźnikiem tętna. W ramach każdego ekranu możemy edytować pola danych. Maksymalnie na ekranie możemy widzieć 4 parametry, a minimalnie 1. Po wybraniu ilości pól, jakie chcemy widzieć, możemy teraz przejść do edycji każdego okienka i tak możemy sobie dostosować, co w którym miejscu ma się nam wyświetlać w trakcie treningu. Trzeci przycisk w Venu 2 Plus to tak zwany skrót. Można do niego przypisać dwie funkcje. Jedno przyciśnięcie wywoła daną funkcję, a przytrzymanie na przykład włączy wybieranie głosowe. Definiowanie tego, jak ma zachować się dany przycisk, wybieramy w ustawieniach skrótów. Tu możemy między innymi wybrać, co będzie kryło się pod wciśnięciem przycisku, a jaka funkcja zostanie uruchomiona w trakcie przytrzymania. Na przykład teraz zmieniliśmy, że przytrzymanie przycisku wywoła funkcję portfela, czyli Garmin Pay. Przytrzymujemy klawisz, wpisujemy czterocyfrowy PIN ustalony w aplikacji Garmin Connect i jesteśmy gotowi do płacenia zegarkiem w sklepie. W nowym smartwatchu od Garmina znajdziemy te same widżety jak w modelu bez plusa w nazwie. Mamy tu między innymi poziom stresu, możliwość uzupełniania wypitych płynów w ciągu dnia. Jest też bardzo fajna funkcja monitorowania snu, która na podstawie tętna oraz akcelerometru sprawdza jakość naszego snu. Po połączeniu zegarka ze smartfonem możemy też odczytywać pogodę na jego ekranie, a także wszelakie powiadomienia typu SMS-y, maile. Wszystko jest bardzo wyraźne, co oczywiście jest zasługą rewelacyjnego wyświetlacza typu AMOLED. Na zakończenie jeszcze ciekawostka dotycząca tarczy zegarka. W modelu Venu 2 Plus pojawiła się po raz pierwszy opcja, gdzie z poziomu tarczy możemy przechodzić bezpośrednio do widżetów. Niby nic niezwykłego, a jednak w poprzednim modelu nie było takiej możliwości, a trzeba przyznać, że jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Dla przykładu w szybki sposób z poziomu tarczy zegarka możemy włączyć tryb oszczędzania baterii. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie kciuk w górę. To zawsze motywuje do działania. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzu. Zawsze chętnie odpowiadamy. A jeśli chcielibyście na żywo obejrzeć nowego Venu 2 Plus, to gorąco zapraszamy Was do naszych salonów firmowych. Do zobaczenia i do usłyszenia.